Dzień dobry, witam serdecznie albo dobry wieczór, zależy w której porze dnia będzie to ktoś oglądał.
<laughs> Justynka!
Mam na imię Artur. Jesteśmy znowu e, tutaj razem, w sensie, że Justynka wróciła, ja przyjechałem. Niestety filmiki nie były żadne nagrywanie, byliśmy w Polsce. Powiem krótko i na temat, mieliśmy kapryśne auto. Ale już jesteśmy na, na, z powrotem. Kto jutro będzie oglądał filmik, to na pewno już będziemy w drodze z paczuszkami. Tak więc y, przygotowaliśmy dla Was fajne, piękne cudeńka. Tak więc zapraszam od razu tutaj na dół kamereczką ładnie.
Ulala. Ding, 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 ding.
Zaczynamy od pierwszego. Yy, dwie miseczki ażurowe. Tak.
O, a ja już tutaj.
Aha. Nie szkodzi. Tu są dwie takie piękne majgne miseczki, a, mis, miseczki ażurowe. Kochani, miseczki nie są w ogóle wytarte, są z owockami. Sygnaturek nie mają żadnych pod spodem. Są bardzo piękne te miseczki i delikatne. trzynaście i pół centymetra średnicy. Tak jak zawsze w komentarzach wpisujemy dwa razy miseczka ażurowa, trzydzieści złotych, kochani. Biją dzwony, to znaczy, że jest wieczór.
Że już jest wieczór, tak jest.
Miseczki sobie już pozwolę odłożyć i jedziemy, tak.
No, co my tam mamy dalej?
Trio Reichenbach. Pierwsze trio, takie piękne, z kwiatkiem, kwiateczek.
Mhm.
No i tutaj w ogóle piękna filiżanka.
Pokaż filiżaneczkę, ale ładna.
Śliczna filiżanka, pokażę sygnaturkę. Reichenbach, tak jest.
Mhm.
Trio Reichenbach. Tak jak mówię, proszę ładnie wpisywać z ceną, tak żeby każdy, kto chciałby zakupić, wiedział, że to jest już zakupione i żeby to było tak ładnie, czysto ładnie opisane. Trio Reichenbach czterdzieści pięć. Dobrze, kochani, to tak. Skoro Reichenbach, no to musi być i Schumann, nie? Dobrze, tutaj mamy Schumann.
O, Schumana dawno nie mieliśmy.
Schumann dawno nie mieliśmy, no nie.
Nie mieliśmy Schumana.
<laughs> Ostatnio.
Nie!
Sygnaturka, kochani, piękna, szeroka filiżanka z takimi złoceniami, bez przetarć, stan igła, talerzyk tak wygląda. Trio Schumann czterdzieści pięć złotych.
Ale ładne.
Tak, piękne, to piękne, bardzo ładne. Takie widać, że kurczę, naprawdę ma już swoje latka to trio, nie?
Mhm.
No i pięknie widać, Justynko?
Bardzo pięknie.
Ślicznie widać, nie?
Może być?
Dobrze, okej. No, no to jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
No to, kochani, lecimy dalej. Kolejne trio. Jest to takie trio. Też pierwsze u nas z takim wzorkiem. Kala, sygnowanko, bardzo ładne, stan idealny. Ze złoceniami. Filiżanka wygląda bardzo pięknie, w takimi wgłębieniami, w ogóle kropeczkami.
Kropeczkami.
Śliczne trio. Wystarczy wpisać w komentarzach trio Kala czterdzieści złotych. I okej, to teraz jakby już trio Kala, co tutaj przejdzie, to taki kotek, talerzyk z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego z takim kotkiem, talerzyk szerokości dwudziestu centymetrów, Kochani, jest to prawdziwy kobalt, talerzyk Royal Copenhagen. Talerzyk można powiesić również na ścianie, ma tutaj dziurki, jak ktoś lubi albo jak ktoś zbiera. Będzie takich talerzyków więcej, może z innymi zwierzątkami. Zapraszamy do kupna. Wystarczy wpisać Royal, talerzyk Royal albo talerzyk kotek czterdzieści pięć złotych. Bardzo istotne, kochani, jest to, żebyście wpisywali te ceny tam, bo tam czasami ktoś pisze, zamawiam trio takie i ten, ale żeby była ta cena wpisana, bo każdy inny może wtedy za, sobie przy, zauważyć w komentarzach.
Albo cena, tak. Że ta rzecz jest sprzedana.
Tak, dokładnie, tak więc tak byśmy prosili, tak zasadowo, żeby było. Co? Czyli tak, trio Walendorf, tak. Proponujemy Wam teraz takie piękne trio Walendorf. Trio w stanie idealnym, zobaczcie, to w ogóle jaka piękność. Ja majgnę talerzyki to nie, no cudeńko.
Hm.
Stan igła, sygnowanko od, od razu pokazuję.
Przecudeńko.
Piękne trio.
G D R, stara porcelanka.
Tak, no G D R, Walendorf, lata jakieś pięćdziesiąte na oko. Trio, kochani, jest na licytacji od kwoty pięćdziesięciu złotych. Zapraszamy. Ach, jeszcze jedno, licytacja będzie do wtorku do godziny osiemnastej, kochani. Pięknie sobie tutaj zrobiłem. Jedziemy, kielich, tutaj jakiś piękny kielich, dwadzieścia centymetrów wysoki. Oczywiście kryształowy, stan idealny, taka wisieńka. O, jeszcze nie, święta jeszcze nie idą.
Jeszcze nie.
Taka wisieńka, yy, inny niż poprzednio.
<laughs> Dyn, dyn, dyn.
Szerokość tutaj to jest sześć i pół centymetra. Wysokość jeszcze raz zmierzę, dokładnie dwadzieścia i pół centymetra. Piękny kielich, piękne ma tutaj to takie, yy, że drapiące, że tak powiem, nie wiem jak to ująć, zdobiące, <laughs> ale bardzo ładny, żadnych rysek, niczego.
Mhm. Zdobiące.
Kochani, kielich czterdzieści pięć złotych można sobie wpisać, jak ktoś po prostu chce mieć taki piękny kielich w domu. Bardzo ładnie. Dobrze, paterka, super, teraz coś pięknego przygotowałem i, znaczy przygotowaliśmy.
Mhm. Tutaj ja sobie wezmę ten.
No, a ja sobie tutaj wezmę, kochani, teraz będzie piękna patera, dwuetażowa.
O, tutaj macie
To już jest po prostu poezja tutaj. Piękna e, paterka.
rosa,
Rosa, dobra, jest to angielska paterka.
muskosa.
Tak, tu poniżej też tak samo jest róża. Tu nic na razie nie będę odkręcał, to wiadomo, naturalnie to się po prostu odkręca. To jest odkręcane, można sobie to rozkręcić i, i złożyć, nie?
Rozkręci, tak, tak.
Proszę bardzo, tu jest sygnowanko, jest to angielska, ale już teraz nie będę kombinował, jest to angielski, żebym nie, nie szczasnął.
O, do góry nogami, ale macie. <laughs> Dobra.
No tak, pięknie, mamy to.
Mamy to, no.
Bardzo fajna patera, zmierzę talerzyk dolny. Talerzyk dolny dwadzieścia siedem, talerzyk górny dwadzieścia, a wysokość, kochani, dwadzieścia cztery centymetry.
Paterka, wpisujemy paterka, licytacja siedemdziesiąt złotych. Przebijamy, pamiętajcie, o pięć złotych i licytacja trwa do godziny osiemnastej do wtorku. Zapraszam.
Ale ładności.
Na pewno warto, piękność, tak.
No.
Fakt, faktem kupiłem ją sam. Jak ja jeszcze byłem tu, Justynka była tam <laughs> i potem Justynie się tak podoba, ale paterka na pewno trafi na jakiś stół do kogoś z was i będzie cieszyć się jakimś fajnym, nie wiem, śniadaniem, czy nie wiem, owocki do góry, na dole szyneczka, czy coś, albo w ogóle, nie wiem, na ciasto, no petarda, nie?
No. Można, można romantyczne śniadanko zrobić.
Albo romantyczne śniadanie, no kurczę, no wszystko można, nie? Piękna rzecz, zapraszamy, od siedemdziesięciu złotych licytacja, kochani. Dobrze, Justynko, pilnujesz czasu, kochana?
Oczywiście, że tak.
No to co jeszcze? Już?
No już.
Dobra, lecimy za... No, to lecimy dalej. Yy, kochani, dzwoneczek G D R. Wysokość dzwoneczka dwanaście, szerokość dzwoneczka osiem i pół, piękny, kobaltowy, stan idealny. Tak, ja mówię stan igła.
Ale ma dzyndzorek.
Tu jest, proszę bardzo, kobalt, jest W, Walendorf.
O, ma sygnaturkę.
No tak, to jest sygnaturką. To już jest taki naprawdę fajny dzwoneczek.
Mhm.
Pięknie dzwoni, kochani. Dzwoneczek Walendorf, czterdzieści pięć złotych dla Was.
Wiemy, że nasi kochani to lubią, no nie tacy taką sygnaturką no Waldorfa.
Sygnaturka Walendorf jest fajna i kurczę, w takiej fajnej cenie dla Was mamy taki fajny.
Super.
Dobrze, i co? Jedziemy następna rzecz.
Mhm.
Puzderko, proszę bardzo. Kolejna piękna, piękna rzecz. Kolejna piękna rzecz. Jest to takie puzdereczko. Bardzo ładne. G D R, czyli widzimy, no wiadomo, że ten. A tu jest jakieś, było od naklejki.
Od naklejki.
Nie odrywaliśmy. To tam sobie ktoś oderwie.
Mhm.
Yy, barokowe.
Takie barokowe, powiem ci.
Bardzo ładne, sygnowane, nieuszkodzone.
Mhm.
Stan igła, puzdereczko w róże czterdzieści
Złoty.
złotych. <laughs> Dokładnie.
<laughs>
<clears throat> No dobrze, ja sobie tu uszykuję, bo na spód włożyłem. Ja tu te puzdereczko położę, Justynko, możesz tu kamerką najwyżej też jeszcze, nie?
Mhm. O, tak ładnie pokaż.
I tu jest taki piękny, piękna deseczka. Na pewno to jest holenderskie coś, bo z tymi wiatrakami to są holenderskie.
O rany, jaki ładny. Tego już mi nie pokazywał, że kupiłeś.
Nie, bardzo ładnie. To je... Aha, no widzisz, nie widziałaś. Z tyłu nie ma żadnej sygnaturki. Nie wiem, no tutaj takie coś było, nic tutaj, no jest takie, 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 yy... tak już jest to zrobione, że tu ma takie właśnie, to, to jest ręczna robota, nie? Szerokość czternaście, <clears throat> wysokość dwadzieścia jeden, deseczka, grubość prawie centymetr.
Mm.
Piękna deska, można wpisać deseczka w wiatraki, czterdzieści pięć złotych, kochani. <clears throat>
Mhm.
Dobrze, super, okej.
Idziemy dalej.
Pasta. Polecamy pastę. Justynka powie coś na temat pasty. Do czego służy?
Ojej, można monety, można y, złoto, srebro, y, mosiądz, miedź, platynę.
Złoto, srebro, mosiądz, platynę, miedź. Kochani, wszystko można tym czyścić.
Wszystko możecie czyścić.
Naprawdę fajna pasta, bardzo wydajna. Wanny można tym czyścić.
Wanny. Y,
Kuch-, kuchnię, te armatury, wszystko w ogóle.
ja, tak.
Alufelgi, silniki. Naprawdę to jest do wszystkiego, nie? Do wszelakich zabrudzeń, nie? Pasta jest bardzo wydajna, sto pięćdziesiąt mililitrów, kochani.
Mhm.
Jak ktoś zainteresowany, wpisać pasta sześćdziesiąt. Jeżeli ktoś by chciał dwie tubki, to zrobimy po pięćdziesiąt za, za, za sztukę, czyli dwie za, za stówkę.
Za, za sto złotych.
O, to mo-, moglibyśmy tak zrobić promocyjnie.
Mhm. Okej.
No, dobrze. To co? Następna rzecz, Justynko, jak my tam wyglądamy z czasem?
No dobrze, dobrze.
Talerzyki, kochani. Dobrze, to tak, odłożymy sobie to.
Pokaż te ładne, śliczne talerzyczki.
Eee... <clears throat> Teraz tak, kochani, talerzyki.
Oho.
Dobrze, to jest Weihnachten, święta Bożego Narodzenia. To są talerzyki e, kolekcjonerskie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to wystarczy wpisać datę. Talerzyk tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, dwadzieścia złotych. Proszę bardzo, talerzyk można powiesić na ścianie. No, piękne.
Mhm.
Berlin, to są talerzyczki y, kolekcjonerskie. I tak, wystarczy, że wpisać datę, nie? Tutaj tak samo na przykład jak jest o Weihnachten, wpisujemy tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dwadzieścia złotych, nie? Tak, żeby było wiadomo, który talerzyk kto by chciał.
Mhm.
Można oczywiście wszystkie talerzyki, ale to trzeba też po prostu napisać tam w komentarzach, nie? Yy, kolejny jest taki talerzyk, Justynko.
Tak.
Talerzyki, yy, szerokość talerzyków dwadzieścia, dziewiętnaście i pół centymetra.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty.
Tak, i każdy talerzyk jest po dwadzieścia złotych, nie?
dwadzieścia złotych.
Talerzyki są naprawdę piękne, stan idealny.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty.
Mhm. I tu jeszcze mamy talerzyk.
Też dwadzieścia złotych.
Tak, talerzyk mojej daty urodzenia, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty.
I tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty Arturek, a nie trzeci?
Yy, piąty. Piąty. Aj, czekaj, co ja tutaj widzę?
To jest trzeci.
Trzeci, o, no dobrze, to to nie, to to starszy ode mnie. <laughs> Dobrze, kochani, tak to wygląda.
Starszy ode mnie.
Mm, no i co? Yy,
No.
dobrze, no, no to lecimy dalej.
Tak jest.
Mhm. No, kochani, tak więc tak. Następna, następny piękny przedmiot jest to piękny ko-, kobaltowy wazon. Bez sygnatury. Mieliśmy już takich wazoników troszkę. Tak, piękny wazon, stan idealny, zero uszczerbien, ubytków. Wazon ma wysokość dwadzieścia cztery centymetry, szerokość wlotu to dziesięć centymetrów. Kochani, wazonik kobaltowy w komentarzach czterdzieści osiem złotych, proszę. Proszę, proszę.
Proszę, proszę.
<laughs> Taki ładny, piękny wazon. Dobrze. I ja sobie tu pozwolę już następną rzecz. Puzdereczko kryształowe. Mhm. Koło wazonika stanie takie ładne kryształowe puzdereczko. Otwieramy. Piękne. Też coś podobie mieliśmy takich pudełek, ale wiem, że lubicie kryształy. Pudełko trzynaście centymetrów wysokie, szerokie, prawie dziewięć. Puzdereczko kryształowe w bardzo fajnej cenie, kochani, trzydzieści pięć złotych.
Mhm. Tak, następną rzeczą będzie taki czajniczek G D R. Chyba jedna pani zakupiła coś takiego, tylko w kurczaczki.
Tak, inny wzór był.
To jest do kolekcji takich ty, tych, tych właśnie mm, dzbaneczków.
Mhm.
Jest to także G D R, nie? Czyli takie lata gdzieś pięćdziesiąte mniej więcej tego co my. E, piękny. Można sobie tam nalać, nie? Czegoś do środka. Ceramiczny oczywiście. Tak.
Ceramiczny, no.
Wysokość tej piękności to czternaście, szerokość mniej więcej trzynaście, tak jeszcze. Czajniczek G D R dwadzieścia złotych.
Bardzo fajny.
Pięknie.
Mhm.
Mleczniczek taki ładny. Sygnowanko mleczniczka.
Mhm.
Wróżyczki, stan idealny, z drugiej strony róże ze złoceniami. Piękny mlecznik, taki szeroki, ten mleczniczek płaski.
Szeroki, no tamte są takie mniejsze.
Długość szesnaście, tak, tak, bo takie mamy mniejsze.
Mhm.
siedem centymetrów wysokości. Mleczniczek wpisujemy szesnaście złotych, kochani.
Ten troszkę się najadł tak mleczkawy, taki, taki troszeczkę nam tutaj
No. Tak, tak. Taki mleczniczuszek, nie?
brzuszeczek mu rósł.
Mhm. <clears throat> Dobrze, to teraz tak, może będzie talerzyk, zapomniałem. Piękny talerzyk. Proszę bardzo, sygnowanie Winterling.
Mhm.
Jakby ktoś zbierał, albo zbierał, jakby ktoś chciał ze złoceniami. Stan idealny. Piękne róże. Talerzyk, kochani, sześć złotych.
A ile on... Y...
Ach, to jest deserówka. Jej, przepraszam, już mówię.
Deserówka, no.
dziewiętnaście centymetrów.
Dobra.
Talerzyk deserowy, nie? Bardzo ładny talerzyk. No, no nie, to tri, trio róże jeszcze jakieś tutaj. O, coś z tego samego jeszcze takie mamy piękne trio. Trio wróżyczki, stan idealny. Piękne, no talerzyk ślicznotka, nie? Sygnowanko.
Mhm.
Tak jest, talerzyk deserowy. Talerzyk do filiżanki, filiżanka piękna. Trio wróże dwadzieścia pięć złotych, kochani. <clears throat> Tutaj jeszcze jest taki ładny. Justynka coś o tym powie, a ja sobie przygotuję jeszcze tą jedną rzecz.
Napastniczek z tym, y, z ptaszkiem.
Napastniczek. Tak, napastniczek z ptaszkiem. Co tutaj mierzyć wysokość?
On jest ten taki normalny, standardowy.
dwa i osiem centymetra. No taki o, jak widać taką miarkę.
Mhm.
Standardowy, piękny.
Ile za niego?
I naparstniczek dyszka.
On tu krzyczy? Dyszka.
Porcelanowy, tak, to jest porcelanowy, nie?
Wszystkie mieliśmy porcelanowe, nie mieliśmy.
Wszystkie mieliśmy. Mamy także więcej, jakby ktoś chciał.
No.
Takie pudełeczko, trzy centymetry.
O, śliczny, mówię wam, przepiękny.
Bardzo ładne pudełko, bardzo ładne zdobienia.
A zaraz powiemy dlaczego.
Puzderko jest yy, włoskie, nie?
Włoskie.
Justynka tam powie coś na temat.
Yy, z mini szkiełkami.
Tak.
Tutaj macie mini szkiełka. Mm. Mini szkiełka ułożone w kształcie kwiatowym.
No. Mini szkiełka ułożone w kształt kwiatowy.
Mhm.
Puzdereczko ładnie się zamyka, kochani.
Pokaż tak z boczku, bo wiesz co?
Cyk.
Y...
Musisz tak tą kamerką pani sobie tutaj mygnąć. O, cyk.
Nie, nie, chodzi mi tak do nas z tym przodem.
Zamyka się bardzo ładnie. Naprawdę pięknie.
O właśnie.
Naprawdę piękne pudełko.
O, tutaj właśnie jest to szkiełko. To jest ręcznie robione.
Tak, ręczna robota. Puzdereczko, jak ja tu napisałem, puzdereczko włoskie trzydzieści złotych, kochani. <clears throat> No ja...
To wszystko w środeczku to są szkiełka. Wszystko, całe od góry.
Tak, takie, takie ładne puzder, puzdereczko.
Mikro szkiełka. No takie ładne, co jeszcze?
Kochani, teraz tak, taka bomboniera. Mamy taką bombonierę fajną.
O.
Bomboniera, no ma fajne w ogóle ten, te ucha, te zagięcia. Praktycznie nie ma żadnych przetarć. Tu jest taka sygnaturka Germany.
Mhm.
Delikatne przetartko, o którym od razu pokażę. Jest tutaj małe przetartko, dlatego też cena będzie na pewno mniejsza. Duża w kwiatki, ale albo w ogóle mogło, no tak po prostu wygląda.
Mało przetartko, albo to było fabryczne, nie wiemy tego. Bo tu tak jest tylko z tamtej strony.
Bardzo ładna jest, piękna, taka królewska, nie? Można powiedzieć, nie?
No.
Te wszystkie takie ten, bardzo ładna. E, no, liter wejdzie tutaj wody, ale to jest taka puzderko na, na jakieś słodycze czy coś, czy tam dwadzieścia dziewięć centymetrów szerokości, wysokości, kochani, piętnaście. I zrobiliśmy dla Was fajną cenę, bomboniera czterdzieści. Bomboniera. Mhm. No dobrze. No, kochani, tak więc filmik taki składany dzisiaj troszeczkę. Staramy się tak jak możemy. Co chciałem jeszcze powiedzieć, paczuszki są pakowane pancernie i w, w folię bąbelkową, w dużej ilości styropianu. Wysyłane są z Polski. No, taka mniejsza paczka to jest dziewiętnaście złotych, paczka duża, ogromna nawet, powiem szczerze, dwadzieścia jeden złotych. A jeżeli ktoś tam sobie chce kurierem, żeby mu do domu dostarczył, to wiemy o tym, że jest pięć złotych dopłaty. To nie jest to do nas pięć złotych dopłaty, tylko to jest dopłata po prostu przez do tego imposta, bo oni to opłacają kuriera pewnie i to właśnie kurier dostarcza do samego domu. Fajna opcja, sobie można tak to też zrobić, że właśnie tam te pięć złotych jest do chyba, czy dwadzieścia sześć złotych to chyba wychodzi. No i tak to wygląda. Tak więc, kochani, dla nowych widzów w... zapraszamy do tej subskrypcji, łapki w górę, jak się podobało. Możecie dać komentarz, jak ktoś zainteresowany jakąś współpracą z nami. Bardzo proszę, osoby, które kupują pierwszy raz, proszę o kontakt z nami na maila podanego w opisie filmu. Kochani, to by było wszystko. Dziękujemy, serdecznie Was witamy. No i co? Działamy. W przyszłym tygodniu będzie tych filmików więcej. Wkrótce pojawią się znowu live'y, które będą, będziemy chcieli właśnie tak na żywo tutaj prezentować fajne rzeczy, ale potrzebujemy też na to czasu, ponieważ my też pracujemy i tak dalej. Ciężko to wszystko jeszcze tak do końca ogarnąć, ale damy radę.
Mm.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie i łapki w górę.
Łapka w górę.